Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ponownie Maget. Witam Was w kolejnej bitwie, która kandyduje do miana bitwy miesiąca. Tym razem dla odmiany wziąłem krążownik, miałem do wyboru dwa okręty, albo Hindenburg z przegraną bitwą, który miał niestety, no jak to na przegranej bitwie, troszeczkę mniej bazowego expa, tam było tysiąc siedemset. No a tutaj mamy bitwę wygraną, obie bitwy raczej byłyby w oglądaniu nudne, bo tam wnioskuję po screenach z Hindenburga, że to jest Hinden zrobiony pod zasięg, albo no nawet jeżeli nie pod zasięg, tylko pod reload, no to będzie grał raczej na sporym dystansie. Tylko trzy cytadele tam były w tamtej bitwie. No a tu mamy bitwę wygraną. Zobaczymy sobie, jak Smoleńsk jest doskonale zbalansowanym okrętem. Damage jest naprawdę warty uwagi. Tyle, że screeny dostałem tak malutkie, że na ekranie, który w tej chwili widzicie, zajmowałyby jakieś tam, nie wiem, trzy centymetry na pięć centymetrów, więc daruję sobie pokazywanie tych screenów i tak nic na nich nie widać. Ale bazowy exp jest konkretny, więc obejrzymy sobie bitwę na Smoleńsku. Smoleńsk też raczej wydaje mi się nudnym okrętem do pokazywania, tak jak na przykład Worcester czy Minotaur grający z dymem, no bo to są okręty raczej stacjonarne o dosyć prostym przebiegu bitew, raczej dopływamy do jakiegoś konkretnego miejsca, zadymiamy się i plumkamy, także nie jest to zbyt widowiskowe, mimo tego, że jest dosyć efektywny, jeżeli chodzi o robienie damage'u, robienie fragów i zdobywanie osiągnięć. Na razie widzimy, że Smoleński mamy tutaj u siebie dwa, przeciwnik nie ma żadnego, więc tutaj troszeczkę dysproporcja wystąpiła. Wydaje mi się, że powinno to być brane pod uwagę, żeby Smoleńsk jest takim samym rakiem jak radary czy inne rzeczy, więc przydałoby się, żeby Smoleński też były równo w drużynach rozkładane, no ale to jest wiadomo pobożne życzenie i do tej pory Wargaming nie opracował tego, jak zrobić to, że tyle samo jest radarów w drużynach po obu stronach i tyle samo byłoby Smoleńsku, więc raczej nie ma co liczyć na to. Na razie tutaj pływamy sobie na flance, dopiero zaczynają dociągać do nas nasze okręty. Kolejny Smoleńsk tutaj sobie płynie, płynie do nas Kurfürst, mamy Hakuryu w powietrzu. Montana dostała już konkretny omłot, no i gdzieś tu Worcester już praktycznie na jednej trzeciej H P pozwolił sobie to H P bardzo szybko zabrać. Tutaj widzicie, że czerwonych płynie całkiem sporo na A, zobaczymy, pewnie tutaj będzie główne źródło damage'u. Poszło hydro, bo jest za, mogą być torpedy. Na kapie jest Worcester, mają tylko grozowoja, jeżeli chodzi o dedeki, który jak na razie wyświecony jeszcze nie był. Chociaż widzę, że tutaj, a nie wspomniałem, kto jest autorem, Mati cztery dziewięć dziewięć cztery jeden, przepraszam, z klanu Ares, jest autorem bitwy na Smoleńsku, ale widzę, że póki co gra dosyć yy, niestandardowo, jak na większość Smoleńsków, które spotykam w bitwach. Nie dymi się, pływa w ruchu. To w-, wydaje mi się, że pomysł na gameplay wzięty od Euro, on właśnie coś tego typu pokazywał, żeby dymu używać później sobie, A na początku bejtować ostrzał i być troszeczkę w ruchu. Przy czym wydaje mi się, że na Smoleńsku nie jest to proste. Widać, że tu cztery okręty się nam interesowały przez pewien moment. Nie jest to na Smoleńsku proste, bo on ani szybko nie rusza, ani nie jest zbyt zwrotny, więc tu jest troszeczkę problem. Ale może ta bitwa nie będzie tak nudna, jak myślałem po screenach. Na razie nastukaliśmy dwadzieścia osiem tysięcy, mam już trzy pożary na koncie, trzydzieści jeden tysięcy. Kap B jest odpuszczony totalnie, był tylko tam nasz Worcester, który już zdążył umrzeć. I my tutaj na spokojnie odchodzącym kursem pykamy sobie w pancerniki. Jest ich tutaj sporo, więc jest co strzelać. Drugi Smoleńsk, o dziwo, też jeszcze nie wiem, czy się dymi, bo wcześniej nie patrzyłem na niego, ale na razie w dymie nie siedzi. Wiele osób uważa, że Smoleńsk jest O P, Wargaming twierdzi, że nie jest, bo średnie statystyki pokazują, że wyniki średnie są porównywalne do innych okrętów na dziesiątym tierze. Przy czym jeżeli ktoś ma bitwę, w której dopłynie do jakiejś pozycji, dostaje dewasta, robi, nie wiem, tysiąc damage albo i nawet nie, no to potem jeżeli ktoś zrobi sto tysięcy w drugiej bitwie, no to średnia wychodzi pięćdziesiąt, no to, to w zasadzie nie jest dużo. I właśnie przez takie bitwy i przez kierowców, którzy nie potrafią tym okrętem grać, ten okręt jest uznawany za zbalansowany, a w rękach ludzi, którzy wiedzą, jak go dobrze wykorzystywać, to jest po prostu potwór i straszny rak. Jak dla mnie Smoleński w tym sezonie rankingów były głównym problemem i jak dla mnie ten sezon był najtrudniejszy, no może nie najtrudniejszy, najgorzej mi się w nim grało. W poprzednich jakoś tam była jeszcze jakaś sensowna kontra, tutaj naprawdę jest spory problem z tym, żeby coś sensownego tutaj zdziałać z tym Smoleńskiem po drugiej stronie. Mamy już w międzyczasie zwiastun tragedii, dosyć szybko nam tutaj wpadł, po sześciu minutach osiemdziesiąt jeden tysięcy już na liczniku, pięć pożarów żeśmy zrobili i póki co ani jednego dymu żeśmy nie wykorzystali, także fajny sposób na grę tutaj ma Mati. Mati, tak? Nie przekręciłem nic, nie. Montana, Kurfürst, gdzieś tam za wyspami jeszcze Conqueror. Bardzo fajnie tutaj Mati gra. Myślałem, że będzie sobie stał w dymku i plumkał za darmo, ale jednak widzę, że wybiera troszeczkę ciekawszy sposób gry i chwała mu za to, bo będzie można to przyjemniej pooglądać tą bitwę. trzy do dwóch w okrętach dla przeciwnika. Mati w międzyczasie już dziewięćdziesiąt pięć tysięcy sobie nastukał. I mamy tutaj płynącego w naszym kierunku pełnego Kurfürsta. Cały czas manewrujemy. O dziwo, niezbyt wiele okrętów się teraz nami interesuje. Jak widzicie, tam sobie wypływa pełen Conqueror. Płynie sobie jeszcze Zao. No my tutaj za darmo palimy sobie yy, Kurfürsta. No, kto do nas strzelił?
Było jakieś ostrzeżenie. Chyba kon-, tak, Conqueror coś tu próbuje do nas strzelać. Po tym jak przez y, siedem minut pływa sobie za wyspami, wreszcie próbuje zrobić jakiś damage. Bardzo mocno zastanawiam się nad serią, w której będę właśnie pokazywał takich y, bohaterów pola walki, ale problem w tym, że montowanie takich pojedynczych akcji różnych y, niezwykle utalentowanych kapitanów World of Warships będzie dosyć bardzo, dosyć czasochłonne, więc to jest główne ograniczenie. I y, może być też tak, że podpięte by to zostało pod jakieś naśmiewanie się ze słabszych graczy, także y, chyba ten pomysł porzucę. Po pierwsze, bo zajmuje dużo czasu, a ja tego czasu mam ostatnio bardzo mało. No i drugie to, że y, docelowych klientów nie wolno obrażać. Nie wolno im wytykać tego, że nie umieją grać, chociaż wiadomo, że nie umieją. No sytuacja nie wygląda zbyt dobrze. Przeciwnik ma grozowoja na kapie B, nasze okręty coś tam próbują pod C. Z tej strony mamy dwa pancerniki, jesteśmy, jest Mati na Smoleńsku. No w zasadzie pierwszy damage teraz dostaję przy stu szesnastu tysiącach na liczniku. No Zao jednak bije dosyć mocno z tych... O, o, tu jak pancernik przybył z pomocą, bo widzę, że Zao ubyło dosyć szybko. Teraz warto by się dobrze ustawić, warto by przepłynąć za Conquerora, żeby nam świecił tamtego Conquerora i sobie do niego poplumkać z dymu za darmo. To myślę, że to by było rozsądne rozwiązanie w tej sytuacji. Pastwiliśmy się tu w międzyczasie nad Zao, ale Conqueror, przepraszam, Kurfürst dokończył robotę. Leci salwa. Bardzo ładnie tutaj Mati kajtuje ostrzał z Conquerora. W zasadzie damage'u nie dostaje dużo. Teraz idzie dymek, tak jak przewidywałem. Conqueror puszczony boczkiem, żeby spotował, a my będziemy sobie teraz za darmo w Conquerora strzelać. Damage drukuje się dosyć szybko, dziewięć pożarów, sto pięćdziesiąt pięć tysięcy, już mamy kolejny pożar. I mamy pierwszego fraga przy stu siedemdziesięciu tysiącach. I teraz przerzucamy się na Worcestera, który krąży w pobliżu tutaj, chyba teraz najbliższym okrętem jest nam. Gdzieś tam jeszcze Grozowoj, a jest jeszcze z tyłu Montana, także to jest ciekawostka. Pancerniki przeciwnika grają tragicznie, ale patrząc co robią nasze, to nie grają wiele lepiej. Montana też prawie pełna, także będzie co robić.
sto siedemdziesiąt siedem tysięcy, flanka praktycznie pusta tutaj. Jest Worcester tu przy wyspie i tam Montana i to wszystko. Sytuacja w okrętach dosyć wyrównana, ale mamy prawie dwieście, ponad dwieście punktów straty do przeciwnika. Przeciwnik ma zajęte dwa kapy. Mamy na górze Yamato, Zao, Henryka, które krążą sobie wokół kapów, nie robią w zasadzie teraz... Uuu, teraz ładnie wsiadło komuś Worcestera. Zmiana na Pepance, tak, to jest właśnie klucz do grania na Smoleńsku. Nie bierzemy I W H, bo mamy bazowo taką penetrację, że nie potrzebujemy podbijać tego I W H na, do strzelania w pancerniki, a jeżeli krążownik łapiemy bokiem, no to wiadomo, prujemy do niego z pepanców. I to jest bardzo efektywne.
Torpedoes to starboard.
A tu widzę, Mati gra na dużym zasięgu, więc pewnie dlatego y, pozwala sobie nie dymić się, tylko wpływa sobie w ruchu, a dzięki temu y, możemy uniknąć otrzymywania damage'u. Ja mam Smoleńska na szesnaście kilometrów, dlatego y, częściej używam tutaj dymu, a Mati, widzę, korzysta z odległości, korzysta w tej chwili z tego, że przeciwnik jest spotowany, a jego nie widać i plumka sobie za darmo tym razem w Republikę. sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące już na liczniku i powolutku wysuwa nam się tutaj Montana.
Smoke generator started.
Mati wie, że teraz będzie ją świecił Conqueror, więc tutaj na spokojnie plumka sobie dymek i znowu będzie pompowanie damage'u za darmo. Mamy już prawie dwieście tysięcy na liczniku, dwa fragi, torpedowanie, ale tutaj jest szansa, że nasz Conqueror będzie miał chrapkę, żeby te torpedy zgarnąć, więc widzę, że odpuszcza.
Smoke screen set. Problem solved, sir.
Bardzo charakterystyczne jest to, że jeżeli chodzi o Smoleńska, nie wiem czy widzicie, te trackery po pociskach pojawiają się w dosyć znacznej odległości. Przy na przykład Minotaurze one się pojawiają dużo bliżej, przez co łatwiej jest go trafić w dymie nawet na, na węch, tak jak strzelamy po tych y, śladach, ale tutaj jest to troszeczkę trudniejsze. W międzyczasie pojawia nam się jeszcze wsparcie, dwieście piętnaście tysięcy cały czas rośnie, bo oczywiście Montana się pali, poli się, tak, i zbiera dosyć spory damage tutaj jeszcze z pocisków cały czas. Montana z kamuflażem z tegorocznego Halloween. Duży kaliber nam wpada jeszcze. Widać, że obaki są tu bardziej efektywne. dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące już na liczniku. No udało się tutaj. Smoleńsk dopalił Montanę, mamy trzeciego fraga, dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy. No i teraz będziemy pędzić, szukać jeszcze jakiegoś damage'u, jakichś kapów, żeby troszeczkę jeszcze tutaj ten wynik podkręcić.
Przeciwnik ma jeszcze Minotaura. Pytanie, czy ten Minotaur awkuje i gdzie jest lotnia, bo jeżeli stoi sobie tam, gdzie pokazuje ją ostatnio na minimapce, tutaj nam, tutaj był. Chociaż wnioskując po tym, skąd lecą samoloty, to możliwe, że gdzieś tutaj właśnie w tych rejonach się znajduje. Pytanie, czy Minotaur awkuje i czy Grozowoj zrobi jeszcze coś sensownego, ale raczej samoloty go zamordują. No właśnie, o, Midway zatapia naszego Kurfürsta. Mamy tu jeszcze Henryka w dosyć dobrej formie, także ta bitwa już jest wygrana, tu raczej nie da się tego przegrać. Co prawda przewaga punktowa przeciwnika jeszcze ponad sto punktów, ale zaczyna topnieć, bo nasza przewaga w okrętach będzie na tyle duża, że zaraz sobie wszystkie punkty przejmiemy. Przyspieszymy jeszcze, bo teraz będzie szukanie przeciwnika. Widzę, że nasz, nasze Hakuryu trochę się morduje z tym Grozowojem. Chyba płyniemy po lotnie. Aha, mamy awka tutaj, stąd też trochę damage wpadnie. Pancerniki też łasę na damage. No dużo tu nie narobiliśmy, dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy nam się teraz pojawiło. No i widać, skąd latają samoloty, więc Midway stoi sobie tutaj przy wyspie. Sytuacja punktowa jest na szczęście na tyle dobra, że nie wygramy na punkty, zanim Mati nie dopłynie do lotniskowca i będziemy mieli darmowe fragi tutaj jeszcze. Grozowoj raczej szybko w nasze ręce nie trafi, bo jest bardzo daleko i lotnia się nim interesuje, ale my tutaj sobie spokojniutko płyniemy do lotniskowca. Już mamy na bardzo bliskich odległościach pojawiają się samoloty. O, Zao storpedowało Grozowoja. No i jest nas, nasz worek z damage'em. Pompujemy. Po dziesięć tysięcy pepanców wchodzi pięknie. Przekroczyliśmy trzysta tysięcy, dziewięć sekund do końca bitwy. Oto ostatni okręt przeciwnika. Pelotka na Smoleńsku też nie jest zła, ale no niestety nie dało się tutaj tego fraga ukraść. Screenów nie mam, bo są bardzo małe, także z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia i na razie.